Cześć, witajcie ponownie na kanale. Tym razem spotykamy się z okazji kolejnego poddasza. No i będzie to poddasze nietypowe, bo jak widać już na załączonym obrazku mamy tu to, co po niektórzy lubią najbardziej, ale zrobić niepoprawnie. Mamy do czynienia z pełnym deskowaniem. Dodatkowo będziemy tutaj mieli izolację nadmuchową, więc będzie trochę zabawy. Trzeba się do tego odpowiednio przygotować. Tak więc nie pozostaje nam nic innego, jak przystąpić do działania. Pogoda nas nie rozpieszcza, niestety są 2 stopnie na zewnątrz, więc musimy sobie poradzić z tym, co mamy. Póki co zajmiemy się tamtą stroną, która jest łatwiej dostępna. No i teraz przechodząc do meritum. No ja nie mam jeszcze w ogóle żadnych tajli na sobie, ale to zaraz ogarnę. Tajle narzędzia dla co po niektórych. No i tak, z takich przygotowawczych rzeczy, no to pierwsza rzecz przede wszystkim to musimy sobie posprawdzać wszystkie szpilki. Wszystkie śruby na szpilkach, nakrętki w zasadzie. Trzeba je podokręcać, bo niestety często, gęsto, ale sytuacja jest taka, że one montowane na mokrej więźbie, na mokrym drewnie, jak przyjadą, to w momencie, kiedy to sobie postoi tak otwarte, to to wszystko się wysuszy i o, i właśnie takie rzeczy się dzieją. Tak więc to jest pierwsza rzecz, pierwsza, pierwsza zawsze. Czyli sprawdzić te wszystkie punkty. Całe murłaty, jedna, druga, plus my tu mamy jeszcze takie kleszcze porobione, to też trzeba posprawdzać. To wszystko jest tutaj fajnie wbite, ale tak jak mówię, to się może zeschnąć. To już może być luźne, nie? Tak więc to trzeba posprawdzać. Z rzeczy, które nam będą przeszkadzać, to na pewno te wiatrownice. Nie obawiać się tego, że ktoś tu coś, o, wy ingerujecie w konstrukcji i w ogóle to się zawali i to popęka, to będzie pracować. Po to jest pełne deskowanie, żeby zapewnić sztywność całej konstrukcji, więc ta wiatrownica to jest tylko i wyłącznie element montażowy. Tak samo jest tam. Gdzieś jeszcze widziałem, tam chyba też jest. W skrajnych punktach, tutaj już nawet nie założyli, bo nie było potrzeby. W skrajnych punktach montuje się takie zastrzały właśnie w celu ustabilizowania konstrukcji w trakcie jej montażu. Nie jest to element konstrukcyjny, jeżeli chodzi o funkcjonowanie. W tym momencie to przeszkadza tylko. Przebieg izolacji będzie taki, że zasypujemy sobie skosy, więc 42 cm grubości mamy osiągnąć, więc zasypujemy po skosie, przechodzimy powyżej jętki i tutaj już w poziomie jętki. Dzięki.
W poziomie jętki będzie zamknięte. Cała przestrzeń u góry będzie wentylowana. Mamy tam rewizję z jednej strony i na drugim końcu. Stąd nie zobaczymy. Trzeba zdecydowanie, Piotrek, te gwoździe wszystkie <laughs> pozabijać. Tu jakiś gwoździowy komando, widzę, wkroczył. Budynek będzie bezokapowy. Ja to pokażę jeszcze potem z zewnątrz, więc dachem domykamy się już do właściwej izolacji termicznej i nie będzie jako tako miejsca na wlot tej szczeliny. W związku z czym pomyślano o tym wcześniej i wykonano, tutaj są otwory, ja je jeszcze będę pokazywać zapewne. Są powiercone otwory, to są otwory na kominki wentylacyjne podpołaciowe. Podpołaciowe znaczy się pod przykryciem połaci dachu. Są specjalne kominki wentylacyjne, mamy je gdzieś tutaj, zaraz je też pokażę, więc będzie już rozwiązanie na przyszłość gotowe. I to te otwory tutaj zagwarantują nam wlot, no bo nie ma innej możliwości w tym momencie wentylowania tego. Jeżeli ten okap zostanie cały zamknięty, to jest deska wiatrowa w tym miejscu, podrynnowa, wiatrownica tak zwana. No to ta deska będzie tutaj zamknięta cała szczelnie izolacją z zewnątrz, prawdopodobnie styropianem, aż do samego tutaj deskowania w tym punkcie. Ta przestrzeń będzie zamknięta. No i z tej strony już będzie zasypane, tak? <clears throat> Natomiast my musimy wykonać naszą szczelinę na wysokość 3 cm i tutaj będzie się nasze chłodne powietrze, czy tam świeże powietrze przemieszczało wzdłuż połaci do góry, gdzie trafi na ten trójkąt, który będzie niezasypany i będzie się wentylować w tym kierunku. No i właśnie po to jest ten wlot, żeby zasilić tą całą szczelinę w to powietrze. Elewacja w tym momencie będzie dotąd, nie? Fasada dotąd. W ten sposób ładnie zacięty styropian musi być z klina. Naszą szczelinę wykonamy tradycyjnie listewkami. To jest zwykła tarcica. To nie musi być drewno impregnowane w żaden sposób. Nie jest to element, który będzie narażony na działanie warunków atmosferycznych, więc będzie on zamknięty w naszej połaci dachu, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to były zwykłe listwy nieimpregnowane. Listwa to jest 25 na 35 miała być, czy coś takiego? No, mamy 25 na 30, czyli to czego nam trzeba tak na dobrą sprawę. Nasze 3 cm szczeliny. Nasza listwa przyjdzie tutaj w ten sposób. Ciach. Zostanie zamontowana tutaj przy pomocy gwoździ. Można to również dobrze zrobić wkrętami, czym kto dysponuje, kto co ma pod ręką. My mamy gwoździarkę, więc zrobimy to gwoździami. Przestrzeń pomiędzy krokwiami wynosi 86 cm. Będzie to całkiem sporo, żeby na tych 3 cm ta nasza szczelina była odpowiednio dobrze napięta, to zdecydowanie nie mamy, zdecydowanie jesteśmy zmuszeni tutaj również w środek dać listwę, więc kolejna listwa pójdzie tutaj środkiem.
O, w ten sposób. I tym sposobem nasze pole się dzieli tak na dobrą sprawę na przestrzeni tam około 40 parę centymetrów, tak? No, zrobimy to po prostu w środku, tak na oko, mniej lub bardziej. Montaż tutaj już niestety do deskowania. Deska, tutaj można zmierzyć nawet 25 calówka, więc technika montażu musi być odpowiednio dobrana, aby nie przeszło nam na wylot, no bo zniszczymy w ten sposób membranę dachową i tracimy wodoszczelność, wodo i wiatro. No, bardziej wodoszczelność bym się martwił w tej sytuacji. Tak więc tyle zadań, tyle teorii. Przejdźmy do działania. Narzędzia, o właśnie gwoździarka, o której wspomniałem. Mamy gwoździe 50, więc 3 cm listwa, 2 cm w materiale. Dziękuję, do widzenia, sprawa załatwiona. Tak samo 2 cm tutaj, 3 cm tutaj, sprawa załatwiona, wszystko się ładnie, pięknie będzie trzymać. A materiałem, którym będziemy wykonywać naszą szczelinę samą w sobie, jest membrana dachowa wysokoparoprzepuszczalna, tak się to nazywa pospolicie. My tutaj mamy produkt firmy Isover, Draftex Profi SD 0,02 metra, więc wilgoć będzie miała możliwość migrowania z przegrody. I to jest zasadniczo najważniejszy punkt całego tego programu. No, będziemy ją napinać po prostu od krokwi do krokwi, w zasadzie to od listewki do listewki, montując przy pomocy takera. No i jeszcze kilka innych drobnych niuansów po drodze. Na pewno będziemy się musieli z nimi zmierzyć. Tak więc zaczynamy. No tak w gwoli wyjaśnienia, te deski są tu prawdopodobnie z uwagi na to, że jest, no nieprawdopodobnie, na pewno, jest łączenie deskowania w tym miejscu wykonane. No taki trochę biedny pomysł, że tak powiem. No bo łączenie to najlepiej wykonać na elemencie konstrukcyjnym, wtedy to nam zapewni właściwą sztywność, ale chyba ktoś tu źle coś przeliczył i mu się nie zgadzało. No cóż, no musimy się z tym zmierzyć, musi to tutaj tak zostać, niestety nic na to nie poradzimy. Sytuacja jest jaka jest, nie zawsze jest kolorowo. No a jeżeli chodzi o sam przepływ powietrza w tym miejscu, no to sorry Mike, no nic nie zrobię, tak? 3 cm, ta deska ma 2,5, może tutaj pół centa zostanie. A generalnie nie chodzi o to też, żeby tam tornado szalało, ale no przepływ powietrza po prostu był przepływ, nie wichura, tak? Dobra, jedziemy z tym tematem. Dobrze, że te gwoździe są też biedne, więc łamią się przynajmniej. Jak się je ruszy, to wymiękają, o, i odpadają, bo jakbyśmy je tak musieli zostawić, o, lecą same. To istnieje ryzyko, że mogłyby nam zechcieć zniszczyć naszą membranę, a tego byśmy woleli uniknąć. Tak więc, o, z dwojga złego lepiej w tą stronę, nie? To mawiają.
A więc sam montaż wygląda następująco. Trzy listewki w pole, tak jak wspomniałem. Ja to robię na oko, nie używam tu miary. Nie bądźmy tutaj aż takimi aptekarzami. Wiadomo, o co chodzi, trzeba to pole podzielić na trzy części. Równomierne, w miarę równomierne. Oj, kurde, gwoździe mi wyszły, Peter, jak na złość. Zawsze jak się chce coś pokazać, pochwalić, to wychodzi jak wychodzi. Yep. Dobra, ja sobie obracam tą listewkę tak, żeby ta krawędź była jakaś przyzwoita. Nie było to ogryzione jak przez szczura. I ładujemy. Mam regulację siły mocowania, <clears throat> co sprawia, że... O matko. Okej, wejście numer 5723. Już mimo, że tym razem nikt nie przeszkodzi, a sprzęt się nie zatnie. <laughs> A, bęk. Wspominałem o montażu. Mam regulację głębokości strzelenia, więc reguluję go tak, żeby moje gwoździe nie wchodziły za głęboko. Jak wspominałem, mamy listewkę 30, a nasza deska to tradycyjna 25 calówka, więc mamy 55 mm mięsa, a gwóźdź ma 50, więc ja wolę sobie dobić tego gwoździa, niż go przestrzelić i uszkodzić membranę. Tyle wystarczy. Membrana tutaj przychodzi na wierzch, byle nie roztargać. Ślepaki też się zdarzają. Gwoździe średnio co metr, nie świruje z ilością tych punktów montażowych. Tak samo tu, jeden tu, jeden tam. Jak widać, 80 do metra. To będzie trzymać tylko i wyłącznie membranę, a jakikolwiek materiał izolacyjny i tak będzie to popychać do góry. Mało tego, oparłem to tam na dole na tej desce wiatrowej, więc do góry nie poleci. Widzicie, wyregulowane, także niewiele mam tu do roboty, ale jestem pewny, że nie przejdzie w drugą stronę.
Ok, to jedziemy dalej. Jedną połać już w tej części tego poddasza, gdzie mamy zasięg, mamy zrobioną. Prezentuje się to następująco. Od samego dołu. No tutaj z uwagi na taką sytuację, że mamy te nasze otwory nawietrznikowe. Tutaj mamy akurat, ten otwór jest z tej strony, więc jest bardzo odsunięty od osi. No i tak na dobrą sprawę to nie ma możliwości, żeby to pole było bezpośrednio, równomiernie napowietrzone, czy jak to tam nazwać, żeby to powietrze tutaj było dostarczone równomiernie, więc zmuszeni byliśmy zrobić coś takiego, że no z przerwą tutaj, no, <clears throat> nie da się ukryć, tu zrobimy jeszcze jedną przerwę za moment, będziemy tu jeszcze dokończać. No i tutaj mamy również gdzieś jakieś te łączenia elementów, żeśmy sobie porobili też w większej ilości punktów. Każde kolejne pole się zaczyna bardzo podobnie, no tutaj mamy również skrajnie z tej strony ten otwór, więc odsunięty. No a tutaj, gdzie one są bardziej w osi, no to jesteśmy obok tą listwą, także rozwiązanie i tak będzie, że tak powiem, zda egzamin. Tu kolejny otwór jest z boku, więc no taka, a nie inna sytuacja. Tutaj mamy jeszcze te deski, które są niejako łącznikiem deskowania i no nie da się ich ruszyć, muszą tu zostać, więc postanowiłem naciąć takie otwory, rozcinając je. Tutaj wykorzystamy tą deskę już jako nasze podparcie dla membrany. No i generalnie to od samego dołu do naszej jętki, potem jeszcze ponad jętkę mamy to wyciągnięte na około metr, na grubo około metr bym powiedział, i nasza membrana będzie się kończyć gdzieś w tym miejscu. W samym szczycie będzie już ten dalszy wylot. Także tyle na tą chwilę. Lecimy z drugą stroną i no zresztą tutaj też już całkiem sporo góry zaraz będziemy dokończać. Piotrek tam walczy z dołu. Dobra, lecimy dalej.